Gratuluję zespołowi z Lublina. Bardzo dobre spotkanie na bardzo dużej intensywności, dużo celnych rzutów, ale myślę, że to nie było najgłównym problemem. Bardzo dużo zbiórek w ataku zespołu gospodarzy i duża agresywność w obronie, na którą my nie odpowiedzieliśmy odpowiednio. Myślę, że była przyczyną naszej porażki dzisiaj.
Good evening and uh, please tell us what can you say about uh, tonight's game.
Yeah, uh, first of all, uh, congratulations to Lublin. I think they did amazing job. I think uh, no matter what we we would uh, have done or what we will have uh, changed during the game, because I think today it was uh, Lublin's game. Uh, I think the way they started the game, the way they shoot, the way they they play, uh, I think it was impossible for us to, to catch them up and to, to stop them and to and to yeah, uh, yeah be at the same level. I think they did amazing job. Uh, a little bit disappointed with, with some some things, like I think we have uh, we should improve, and, and in my world I think we, we have done better in the in the previous games, but today we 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 didn't. Like uh, boxing out, they took sixteen offensive rebounds. Uh, they scored twenty-six points from our turnovers, and uh, yeah, when they, they were shooting sixty plus percent on, on three-point shots in the halftime, so then it's, it's, it's kind of impossible. I'm happy because we didn't give up. I'm happy because we were trying all the time, and, and we, we, we fought during uh, forty minutes, which is not easy when, when you are trying and trying and trying, and they are scoring and scoring and scoring after kind of okay defense, a lot of effort, uh, and, and, and they are coming, you know, uh, threes and threes and threes. Um, and then, uh, yeah, a little bit uh, concerned about our situation. We, we have to evaluate Marcin, uh, David, uh, he couldn't practice yesterday. I want to say also here on the press conference that thank you to, to David Supinski, because he pushed himself to give us some, some minutes uh, to rest uh, Nico, because he's been injured and, and he's been uh, with his elbow uh, swollen. Uh, Lobel was uh, throwing out during all the night, so also, you know, he tried to step up. Blaze couldn't practice uh, because uh, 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 the stitches. Uh, Marcin got injured, uh, Mark still injured. So it's it's been it's been uh, it's gonna be that situation for us. But yeah, we have to we have to go through this and and, and try to uh, find a way to to come back.
Mhm. Tak w generalnym skrócie, jak powiedział trener Balibra, nieważne co chcieliśmy zrobić, zmienić w naszej grze, no niemożliwe było, aby dogonić drużynę Startu i grać na tym samym poziomie. Wspomniał trener chociażby o skuteczności ponad sześćdziesiąt procent za trzy punkty w drużynie Startu.
No ale wspomniał, że cieszy się z tego, że drużyna nie poddała się i grała do końca. Mogli Państwo też usłyszeć dość długą listę zawodników, którzy z różnych przyczyn związanych z kontuzjami nie mogli zagrać w tym spotkaniu, bądź no tutaj chociażby kontuzja w trakcie meczu kapitana Marcina Piechowicza, co też się przełożyło na wyniki, przebieg tego spotkania. Czy są pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy. Thank you very much, uh, coach, uh, and see you next time.
Thank you.
Good luck in uh, next matches.
Yeah. Yeah, good luck.
Yeah, I thought, uh, you know, I thought we had great energy uh, from the opening tip. Um, you know, we've been needing to get back on the roll, and I thought the last couple of games we started to show that. So just really proud of everybody who, who played, uh, coaches for putting us in good positions to, to win the game. Uh, I thought our effort was, was high level tonight. Um, second half, I think they scored too many points, um, but energy and effort was there the whole time.
Jak Państwo mogli usłyszeć, świetny początek spotkania zdecydował o, też o tym wyniku, dobre ustawienie drużyny, no i energia, której nie brakowało w trakcie meczu. Mamy jakieś pytania do Liama?
Czy wiedział, że rekord y, ligi to jest czterdzieści punktów?
Liam, did you know that the league record is forty points? You scored thirty-seven today.
Mm-hmm. No, I, I didn't know that. Uh, I didn't know that. So, you know, it's good to have that, that game, but most importantly, we got the win. So I'm happy for my team.
Liam powiedział naprawdę ważną rzecz, że myślę, że ten wysiłek i energię, którą zawodnicy dali, a wszyscy, którzy zagrali tak naprawdę, bo mieliśmy trzech zawodników do rotacji na ławce, nasza ławka zdobyła trzydzieści punktów, więc myślę, że każdy dołożył naprawdę dużo w tym dzisiejszym spotkaniu od siebie i, i naprawdę z dużym taką energią i z poświęceniem e, zagraliśmy to spotkanie, więc bardzo cieszy. Czekaliśmy też na mecz taki, w którym będziemy mogli trafiać otwarte rzuty i być skuteczni, e, nawet z trochę może cięższych sytuacji i myślę, że ta pierwsza połowa nam to dała dzisiaj. Co do, co do trzeciej kwarty, to cieszę się również z tego, jak zespół zareagował, kiedy było minus jeden dla Dąbrowy Górniczej, z tego co pamiętam chyba sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery. Natomiast dalej zagraliśmy z głową i cierpliwie tą kwartę wygraliśmy sześcioma punktami, a czwarta mogłaby wyglądać lepiej. Takie mam zdanie, natomiast też wiadomo, że rotacja ośmiu graczy nie jest, nie jest łatwa. Dziękuję bardzo.
Prosimy o pytania.
Że ten mecz tak miał wyglądać, to miał być właśnie ofensywny basket, w którym wygrywa zespół, który jest skuteczniejszy, więcej zdobywa punktów.
Na pewno nie. No. Dwa zespoły, które myślę, że nieźle rzucają za trzy punkty i jeżeli chodzi o skuteczność rzutów z gry, a na pewno nie są na dole tabeli, tylko, tylko raczej w górze, więc my się skupialiśmy na tym, żeby zagrać defensywę. Straciliśmy sto dwa punkty i, i to może nie jest jakiś powód do radości, natomiast zawsze chodzi o to, żeby rzucić jedno oczko więcej, więc cieszymy się.
Jakub Karolak przesiedział mecz na ławce, jak poważnie jest uraz, co mu się w ogóle stało i czy w ogóle była taka opcja, że w razie czego jednak mimo wszystko by wszedł i pomógł?
Nie było takiej opcji. Złamał palec, wydaje mi się, że serdeczny. Nie jestem do końca przekonany, który, e, że tak powiem, e, serdeczny lub środkowy. E, w lewym ręku na treningu e, w czwartek, z tego co pamiętam, więc myślę, że to jeszcze za świeża sytuacja. On też stwierdził, że, że ma obawy, jeżeli chodzi o granie, bo wiadomo, że musi złapać tą piłkę czasami, e, czasami włożyć gdzieś rękę, jeżeli chodzi o defensywę, natomiast podjęliśmy decyzję e, dzisiaj rano po treningu, że, że raczej nie zagra.